Witamy Was serdecznie. Moim i Waszym gościem jest dr Stanisław Kolouszek, tradycyjny uścisk dłoni.
Cześć, Jacku.
Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem ze Staszkiem, znaczy postanowiłem od Staszka wyciągnąć informacje, bo wcześniej opowiadaliśmy Wam o różnych schronach, niektórzy mówią bunkrach, ja tego słowa nie lubię, o tajemnicach Wrocławia, o skarbach mitycznych, i które obrosły legendą, ale są...
Tak. I o mitycznych miejscach.
I o mitycznych miejscach mówiliśmy, ale są też naprawdę prawdziwe, najprawdziwsze skarby historyczne i prawdziwe tajemnice.
I prawdziwe tajemnice.
I o tym właśnie w dzisiejszym odcinku dr Stanisław Kolouszek będzie mi robił wykład. Staszek, prokuruj!
Słuchaj, Jacku, mówiliśmy o różnych rzeczach. Mówiliśmy o tym dworcu głównym. Można dalej szukać. Jak ktoś chce, proszę bardzo.
Szukajcie.
Trzeba szukać, jak ktoś znajdzie, będzie spoko. Ale są sprawy, są powiedzmy sekrety, tajemnice Wrocławia, które no nie były jeszcze tak powiedzmy kolokwialnie eksplorowane, tak jakby można to było jeszcze zrobić. I my dzisiaj o jednej z takich rzeczy, o jednej z takich spraw trochę opowiemy. Dzisiaj opowiemy trochę o tych zaginionych pomnikach. Jesteśmy w miejscu, gdzie się jeden taki depozyt udało odnaleźć, ale to jest tylko wstęp do całego tematu.
Ja jednak zanim zaczniemy Wam tą opowieść, to chciałbym nakreślić troszeczkę w takiej historycznej treści. Wrocław, przebogate miasto. Wrocław miasto kultury, sztuki, przemysłu, wielonarodowościowe, wielokultur tutaj było, prawda, jeszcze w tych czasach, a to też oznaczało, że stawiano historycznym bohaterom pomniki, upamiętniano ich, co było naturalną rzeczą w tamtych czasach i jest dzisiaj.
Tak. Przemysł. Tak. Tak jest.
I te pomniki w całym Wrocławiu miały swoje miejsca i były eksponowane bardzo pięknie zresztą.
Tak jest. Tak, to były wysokiej klasy artystycznej przedstawienia. No głównie trzeba powiedzieć pruskich różnych mężów stanu, dowódców, polityków. Tych pomników było dość dużo. I teraz tak, po wojnie na cokołach właściwie znajdowały się na pewno dwa pomniki. Pomnik cesarza Fryderyka III, w tym miejscu dzisiaj jest Fredro,
Mówimy po 1945 roku.
po maju 1945 roku.
Właśnie, to jest to.
Fryderyk III, tam dzisiaj Fredro, i na ulicy Świdnickiej pomnik Wilhelma I, cesarza niemieckiego. Czyli Ojciec i syn, tak?
Tak. Tak jest.
Dwa konne pomniki.
<laughs> Historia kołem się toczy.
Tak. Reszty pomników na cokołach już nie było. I teraz możemy powiedzieć, dobrze, Niemcy mogli je przetopić na amunicję, znaczy na łuski, do armat, do karabinów, bo to była praktyka, która na przykład jeżeli chodzi o dzwony kościelne, no to dzwony kościelne ulegały takiemu procesowi, tak, no przetapiano je na mosiądz, żeby robić z tego łuski.
Było destrukcji. Ze względu na brak materiałów szlachetnych.
Tak, no metali kolorowych, z których można by to było wykonywać, ale my wiemy, że w przypadku pomników tak nie było.
Tak, tak. Wiadomo, przemysł potrzebował mnóstwo tego. Na jakiej podstawie to wiemy?
Ano, można by było założyć, że rzeczywiście pomników nie ma, Niemcy je przetopili, ale szukając zupełnie innego tematu w Archiwum Państwowym we Wrocławiu trafiłem na protokoły z sesji Rady Miejskiej z 1943 roku. I tam znajduje się zapytanie jednego z radnych dotyczących losów pomników. Czemu nie ma ich na cokołach? Na co odpowiedź przewodniczącego Rady Miejskiej była, ponieważ pomniki zostały już zabezpieczone. Mówimy o 1943 roku. To znaczy, zaczęto je ściągać z cokołów i zabezpieczać. Przeciwko czemu zabezpieczać? Przeciw czemu? Przed nalotami. Nie chodziło...
To chyba wydaje się oczywiste, prawda?
Właśnie, w większości wypadków nie chodziło o to, no właśnie tak, czy można było w bezpieczny sposób przewidywać, że Trzecia Rzesza upadnie i trzeba schować te pomniki, bo tutaj będą Rosjanie względnie Polacy. Nie, bo za to była kula w łeb za defetyzm. Ale w 1943 roku już doskonale sobie zdawano sprawę z tego, że masowe naloty alianckie obróciły miasta zachodnich Niemiec w perzynę.
Defetyzm, tak jest.
I teraz, na początku...
Chcąc ratować po prostu te dobrodziejstwa sztuki i kultury, zaczęto je zabezpieczać.
Tak, tak, tak,
Ale to jest praktyka bardzo powszechna, bo przypomnijmy sobie na przykład Moskwę, w której okładano część pomników workami i to w olbrzymich tysiącami worków zabezpieczano pomniki.
tak, tak.
W Warszawie w 1939 roku to normalna praktyka.
I we Warszawie, w Paryżu w 1940 roku, ostatnio w Odessie, normalna praktyka, zabezpiecza się pomniki workami z piaskiem. Ale niestety to jest metoda, która nie jest stuprocentowo, nie jest doskonała, ponieważ na przykład w kościołach próbowano omurowywać różne cenne rzeczy cegłą.
Nie jest doskonała.
To nie było doskonałe, bo pożar, ryzyko pożaru. Z drugiej strony, jeżeli bomba lotnicza uderzy blisko tego pomnika, worki z piaskiem się rozsypią jak domek z kart i pomnik zostanie zniszczony.
Tak.
Wiemy, że Niemcy pomniki zakopywali. Skąd to wiemy? Stąd. I teraz zwróćcie widzowie uwagę na to zdjęcie. To jest zdjęcie z portalu polska.org. Bardzo świetne zdjęcia Starego Wrocławia, polecam. I tu widzimy rzecz nietypową. Jedyne udane, nagłośnione wydobycie depozytu, dużego depozytu. Co to jest? No to co to za Frycek? Co to za Prusak? To jest Fryderyk II Wielki. I to jest właściwie przedstawienie w formie rzeźby znanego obrazu, właściwie grafiki autorstwa Mencla.
Wjazd Fryderyka II do Wrocławia. Pomnik nadnaturalnej wielkości, gigantyczny. Ten pomnik był wieziony ciężarówką przez całe miasto. Tutaj wprawdzie jest informacja, że to przez oddziały SS było ukrywane. Raczej nie. To raczej było przez służby miejskie zrobione. Pomnik zakopany w ziemi. Daleko od centrum. Dlaczego daleko od centrum? Bo tu nie ma ryzyka nalotu. Lasu się nie bombarduje.
Nie bombarduje.
No i cóż, pomnik został odkopany, potem został rozbity i sprzedany na złom. Ale czy to był jedyny taki przypadek? Nie. Ja Ci, Jacku, jak rozmawialiśmy, pokazywałem dokument dotyczący ukrycia zrabowanych we Francji rzeźb w innym sławnym miejscu, w trybunie Stadionu Olimpijskiego.
Tak. Tak.
Sławnego Stadionu Olimpijskiego.
Tajemniczego, mitycznego.
Tajemniczego. I rzeczywiście 10 pięter, a rzeźby zrabowane we Francji, brązowe rzeźby zakopane w trybunie, nie w podziemiach, w trybunie.
10 pięter.
Teraz tak, wiemy, że już mamy dwa przypadki, że pomniki były zakopane. Jest jeszcze trzeci przypadek, który jest niezbyt wiarygodny. Otóż w latach, na początku lat 50. pojawiła się, czy pod koniec 40. pojawiła się informacja w prasie, że na terenie ogrodnictwa miejskiego na Szczytnikach był zakopany pomnik Blichera z Placu Solnego.
Tak.
Niestety nie ma zdjęcia, jest tylko jedna, jedyna relacja w prasie.
To nie jest dziwne, że nie pochwalili się takim odkryciem, bo tutaj widzimy, radia, prasa, telewizja, są wzmianki w ówczesnych gazetach,
No właśnie dziwne. Są. Natomiast o Blicherze nie, więc to podejrzewam, że to była inwencja twórcza redaktora gazety.
jakich wiele w tamtym czasie było.
Tak, tak. Natomiast tych pomników było więcej.
No właśnie.
Tych pomników było więcej, bo mieliśmy pomnik Bismarcka na placu dzisiejszym Jana Pawła II, wcześniej 1 maja. Mieliśmy pomnik Fryderyka III przed Muzeum Sztuki, no, na placu muzealnym.
Tak.
Mieliśmy pomnik Moltkego na placu, nie, przy ulicy Powstańców Śląskich dzisiejszej. Mieliśmy jeszcze kilka pomników, w tym dosyć sławną rzeźbę Diany z Parku Szczytnickiego. Tam dzisiaj stoi replika tej rzeźby, ale przecież te rzeźby zniknęły. Co więcej, mamy też inny sławny epizod. Mamy epizod, kiedy Bolesław Drobner miał rzekomo dokopać się, nie dokopać się raczej, otworzyć sarkofag generała Teutencina na placu Kościuszki.
Tak, no właśnie, to jest dość ciekawa opowieść.
Dosyć ciekawa, bo tam no, miano, powiedzmy, ekipa Drobnera miała ściągnąć tą, powiedzmy, rzeźbę, pod spodem miał być sarkofag, trumna i z trumny miała być zabrany kapelusz i szpada generała.
Trumna. O. Tak.
No cóż, problem w tym, że rzeźby ani brązowych tablic, jakie były na cokole pomnika, nie było już w 1943 roku.
A skąd to wiemy?
Ze zdjęcia. Jest zdjęcie tego, jest zdjęcie właściwie renomy, które pokazuje też pomnik. I pomnik już jest i bez rzeźby, i bez tych brązowych tablic. Co więcej, Pomnika Wilhelma I z ulicy Świdnickiej nie dało się ewakuować, bo był gigantyczny. W tym miejscu dzisiaj jest Chrobry. To był gigantyczny pomnik, bardzo wielki. Prawdopodobnie nie udało się już zorganizować transportu, żeby go wywieźć, bo to byłaby gigantyczna operacja, ale na cokole pomnika była taka wielka brązowa tablica, no z jakąś tam powiedzmy przedstawieniem,
Postaci i historii.
tak, czegoś takiego, jakiejś takiej płaskorzeźby. Tego też już nie było. W 1945 roku w maju już tej płaskorzeźby tam nie było.
Więc gdzieś musi być.
Więc gdzieś musi być.
I to jest bardzo ciekawe, dlatego że tych tajemnic z ukryciem pomników to są realne skarby historii, zabytki, arcydzieła przecież sztuki odlewniczej czy sztuki rzeźby, tak.
Tak, tak. No rzeźby takiej powiedzmy przedstawień historycznych to były naprawdę wysokiej klasy artystyczne.
Przecież
No, problem tylko jest, no bo to wszystko są tacy różni fryckowie, pruscy, ale mimo wszystko to jest kawał historii miasta, która gdzieś jest. I to jest temat, którego rzeczywiście można szukać. Dlaczego? Dlatego, że po tym został jakiś realny ślad. Bo mamy ten fragment protokołu z Rady Miejskiej, gdzie jest wspomniane, że pomniki są zabezpieczone. Co więcej, są zdjęcia lotnicze, na których na przykład w 1944 roku widać Muzeum Sztuki na placu muzealnym. Przed muzeum, przed głównym wejściem do muzeum widać cokół, na którym był Fryderyk III, ale cokół jest pusty. Skąd wiadomo? Bo nie rzuca cienia. No, tak, byłoby widać cień cokołu, ale nie widać, żeby na tym cokole cokolwiek było.
na zdjęciu lotniczym byłoby to dość wyraźnie widoczne. Było.
Więc ten pomnik też gdzieś jest.
Jest. Staszku, ale my jesteśmy w miejscu, słuchajcie, w którym odkryto właśnie ten pomnik.
Tak. Tak.
Słuchajcie, i my tam teraz przez krzaki pójdziemy.
Pójdziemy.
No to idziemy.
No to chodźmy. No i tu, szanowni, widzimy ten wykop, w którym znaleziono pomnik Fryderyka Wielkiego. Ale co to jest za miejsce właściwie? Skąd ten nasyp się wziął? No i tu muszę się przyznać do pewnej pomyłki. Otóż ja sobie wyobrażałem, że cały ten nasyp jest zrobiony li tylko po to, żeby schować pomniki.
No.
Niestety tak nie jest, bo
A, myślałeś, że to było celowe miejsce ukrycia.
tak, tak,
Ale to chyba nie do końca jest tak, bo kiedyś rozmawialiśmy na ten temat i wspominałeś mi, to powiem widzom ja, że słucham Staszka bardzo uważnie, wspominałeś mi, bo tutaj miała przebiegać obwodnica Wrocławia, planowana jeszcze przez Niemców w latach 30.
tak, tak jest. Tak, natomiast pod koniec lat 30. No, miejski inżynier Ginter Trauer zaprojektował przebieg obwodnicy i wstępnie most. Natomiast trzeba pamiętać, że tutaj przecież zaraz obok był obóz Radu. I prawdopodobnie pod koniec lat 30., na przełomie 30., 40. Ci powiedzmy żołnierze, funkcjonariusze Radu zaczęli wykonywać ten nasyp.
Pod ten most. I on jest dokładnie w tym miejscu, gdzie jest most. I tutaj niestety po znalezieniu planów przebiegu tej obwodnicy w tym rejonie, no podejrzenia co do roli tego nasypu się rozwiały.
Miałeś podejrzenia, że to jest po prostu jakiś schron ukryty.
Miałem podejrzenie, że to jest po prostu nasyp wykonany po to, żeby uchronić te pomniki przed bombardowaniem. Nie to miejsce niestety.
Niestety nie. I dokładnie w tym miejscu na dole, ja zejdę, Staszku, jeden z nas zejdzie, to wystarczy.
Tak.
Słuchajcie, w tym miejscu, dokładnie z tego miejsca, to właśnie to zdjęcie, które tam jest na tablicy, tutaj stał ten pomnik.
Tak.
Ale to, co jest ciekawe, trzeba zwrócić też uwagę, Staszek, na jedną rzecz. Po pierwsze, zaraz przy samej drodze, żeby łatwo rozładować i w nasypie zasypany ziemią, a więc zabezpieczony przed nalotem, ale nie przed kradzieżą, bo przecież
Tak jest. No, tego pod uwagę nie brano, bo to nie o to też chodziło. Natomiast to jest trop.
nie to było celem ukrycia.
Skoro to są ciężkie rzeczy, zrobiona z kolorowego metalu wielka rzeźba. To jest ciężkie, więc trzeba to wsadzić na samochód, przetransportować i znaleźć takie miejsce, żeby był łatwy dostęp z drogi, czyli nie może to gdzieś być gdzieś w jakichś strasznych krzakach. Tam, gdzie nie ma drogi, musi być droga, to jak tutaj. I musi być miejsce, gdzie się dałoby taki pomnik zakopać.
Oczywiście.
No ale przecież z pomnikami są trudności logistyczne.
No on był bardzo wysoki.
Tak, nie można go położyć na boku, bo wtedy będzie bardzo szeroki. Ale gdzie jest największy problem? Problem jest w sieci kolejowej. Dlatego, że sieć kolejowa dookoła centrum Wrocławia biegnie po nasypach. I trzeba znaleźć takie miejsce, żeby ominąć wiadukty. I to nie jest proste, więc tak naprawdę można by sobie w pewnym sensie odtworzyć trasę tych pomników, których się nie dało położyć tak, żeby przejechały pod wiaduktem, albo tych, które były po prostu generalnie za duże. Więc trzeba wymyślić taką trasę, żeby z centrum miasta wyjechały na obrzeża, tam gdzie nie było ryzyka nalotu,
No.
i przejechały przez mosty o odpowiedniej nośności i nie pod wiaduktami.
Staszek, poczekaj, poczekaj, bo słuchajcie, ja teraz w tej chwili doznałem olśnienia po długim procesie tentegowania w głowie. Jak to mówi mój idol król Julian. Staszek, no dobra, tu mamy podstawę pod nasyp, pod most, tak?
Tak.
Pod przeprawę rzeką. I tu mamy jeden pomnik, ale po drugiej stronie mamy, ja wiem, ale mamy taki sam nasyp.
No niestety mamy, ale niestety tam już też już było sprawdzane.
I
Czyli, drodzy widzowie, możecie to potwierdzić lub nie, sprawdzić lub nie, natomiast to już było sprawdzone. Ale tych miejsc we Wrocławiu, gdzie one mogą być, jest bardzo dużo, ponieważ istnieje jedna relacja. Otóż jest taka trzytomowa publikacja Trudne dni. Wspomnienia pionierów Wrocławia, no wprawdzie głównie twórców, powiedzmy, ustroju bezpieczeństwa Milicji Obywatelskiej, ale nie tylko.
I w jednym z tomów jest relacja o tym, że pomniki wywożono z centrum miasta i zakopywano w wałach odrzańskich. Natomiast na ile ta relacja jest wiarygodna, nie wiemy. Ale jest jeszcze druga rzecz.
No, jaka?
Rzeźby, o których mówiliśmy, które były na Stadionie Olimpijskim.
No właśnie.
To były rzeźby zdobyczne we Francji. Prawdopodobnie, przynajmniej według tego, co stwierdzono po wojnie, tak? Ale jest drugie pytanie się tutaj od razu rodzi. No dobrze, to ile tych zdobycznych rzeźb przewieziono do Wrocławia? Tego nie wiemy.
Nie ma żadnych dokumentów, które mogłyby to
Nie, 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 nie. Przynajmniej ja takich nie spotkałem. Trzeba szukać. A przynajmniej szukać dalej. I teraz tych rzeźb może być więcej. I one, to wszystko gdzieś jest schowane. I znalezienie tego to byłaby sensacja. Wprawdzie no, powstaje problem, co z tym dalej potem zrobić.
przekazać do muzeum oczywiście. No jakby tutaj już by się chyba tym zajęły odpowiednie służby, chociaż no dobra, nie będziemy tego komentować. Jakby to miało dalszy ciąg, ale Staszek, powiem Ci tak, no dobrze, a powiedz mi, bo powiedziałeś, że to zostało sprawdzone. Kto to sprawdził?
No, między innymi ja, ale nie tylko, bo to sporo, wiem, że sporo ludzi się tym tematem interesowało i chyba te dwa nasypy są różnymi narzędziami sprawdzone dosyć dokładnie.
Aha, no.
Tu nie było prac inwazyjnych, to też trzeba to powiedzieć. To było tylko przejazdy różnego rodzaju elektroniką, żeby to potwierdzić.
A zadam Ci jeszcze jedno pytanie, no bo tutaj stoi jeden pomnik, a mamy jakąś gwarancję, że na przykład 10 metrów dalej, że ta skarpa nie została bardziej rozkopana?
No, takie było moje założenie swego czasu, ale tutaj było sprawdzone georadarem i georadar nie pokazał, że tam w środku był kolejny pomnik.
Nie ma żadnych anomalii?
Nie, i to samo było robione ramą, wykrywaczem ramowym, więc tutaj, no, gdyby był taki wielki brązowy obiekt zakopany w tym miejscu, to raczej by był sygnał.
No to... Tak, no tak.
Ale może ktoś ma lepszy sprzęt, można to jeszcze powtórzyć, nie? Bo za samo chodzenie z ramą to nie jest nielegalne. Nielegalne by było, gdybyśmy bez pozwolenia konserwatorskiego zaczęli tu grzebać. Tu nikt nie grzebał, to było tylko sprawdzane elektroniką.
No tak, tak, no właśnie. Zatem, no powiem Ci, że akurat samo to, co opowiadałeś wcześniej o sposobie ukrywania tych pomników, tak? A inne miejsca, mówiłeś inne miejsca, to jakie są takie miejsca podobne do tego na przykład?
Och, cały Wrocław, tylko rzecz w tym, że tak, centrum od razu nam odpada, zostają obrzeża, zostają różne takie tereny zalesione, parki. Dalej jest przecież Szwedzki Szaniec. Szwedzki Szaniec nie ma dzisiaj takiego kształtu, jaki był przed wojną. To można sobie sprawdzić, porównać mapy topograficzne po niemieckie i te...
Ale my jesteśmy blisko szwedzkiego szańca.
No, może tam są kolejne, albo...
Ale może podjedziemy, Staszku, i zrobimy krótki materiał, tam, żeby pokazać, bo tutaj
No zobaczmy. No. A może tu, może tu. To jest właśnie ten projekt tajemnica i tego właśnie można szukać, bo tak naprawdę my tu nie mamy jakichś przekazów, że prawda, tam czyjś dziadek, wujek, ciotka tam, tak, którzy mówią, dobra, to było tu, a może tu, a może tu.
nie mamy 77 świadków.
Tego po prostu nikt nie wie tak naprawdę, ale to właśnie jest nęcąca tajemnica Wrocławia, gdzie są pomniki.
Staszek, to zacznijmy nasze pierwsze poszukiwanie od Szwedzkiego szańca.
To raczej spacer, ale chodźmy.
No to chodźmy.
Mówiliśmy, że szwedzki szaniec, na którym jesteśmy, zmienił się. I teraz tak, jakbyśmy porównali mapy topograficzne niemieckie i współczesną hipsometrię terenu, to nam się okaże, że to wzgórze się trochę różni. Ten stan, który był i który jest. I z tego mogą też wynikać ciekawe rzeczy. Bo może to jest tu, może nie. Natomiast jeżeli ktoś by chciał tego szukać, to tutaj, i o tym trzeba przypomnieć, jest potrzebna zgoda Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków. Bez tego
Absolutnie nie można tego.
absolutnie nie wolno tego robić. Ale jak jesteśmy na szwedzkim szańcu, no to gratis sprzedamy jeszcze jedną tajemnicę Wrocławia.
Chcesz pokazać?
Pewno.
No to idźmy. Jesteśmy na ruinach fortyfikacji Szwedzki Szaniec.
Tak jest. Tak jest.
Powstały one jeszcze za czasów prawdziwej twierdzy Wrocław i były zewnętrznym pierścieniem obrony Wrocławia.
Tak jest. Tak, główną linią walki. Tak.
Tak jest.
Gruzy jednego ze schronów grupy fortyfikowanej Szwedzki Szaniec i wydawałoby się, że to jest sprawa zamknięta. Tylko tutaj też jest pewna tajemnica, o której mało kto wie. Otóż w latach 960. Nasze wojsko, wojsko polskie, wykonało taką, powiedzmy, inwentaryzację inżynieryjną tych obiektów fortyfikacyjnych, które we Wrocławiu są, z różnym przeznaczeniem. Część obiektów miała być od razu przeznaczona jako stanowisko dowodzenia, część miała być dla ludności cywilnej, część miała być do doraźnego zabezpieczenia. I w ramach tych prac, które wykonywała jednostka wojskowa w Brzegu, stwierdzono, że w tym gruzowisku tak naprawdę są całe pomieszczenia. Co zrobiono następnie?
Tutaj na tym terenie?
W tym schronie, bo jak ten schron wleciał w powietrze?
W tym schronie.
On wleciał w powietrze na skutek tego, że do środka ściągnięto amunicję, a potem ją zdetonowano. I to, co my tutaj widzimy, to nie jest całkowite zniszczenie obiektu, to jest to, że po prostu wybuch zepchnął tą wtórną elewację z 910 roku. I to są te gruzy, które tutaj widzimy. Natomiast przecież te obiekty były dłuższe, one miały ponad 40 metrów długości, a tutaj mamy może 12. Gdzie reszta? Zasypana. Cały ten wykop był znacznie dłuższy, był drugi taki zjazd jak ten, na którym my stoimy, ale zostało to zasypane w latach 60., na początku lat 70. Dlaczego? Bo tam są całe pomieszczenia. No i
Możemy jakoś spróbować zajrzeć do nich, czy nie bardzo?
nie da rady, to jest całkowicie zasypane teraz, ale one tam są. I teraz oczywiście to jest coś, co już wymaga bardzo poważnych prac eksploracyjnych. Tego nie zrobi i nie powinien robić nikt z łopatką. Dlaczego? Bo to jest bardzo duże ryzyko.
Że jeszcze są niewybuchy i niewypały, które były tutaj detonowane.
Tak, to po pierwsze, a po drugie, to też wymaga zgody
Był to oczywiście.
Konserwatora zabytków. Dlaczego? Dlatego, że to miejsce to nie tylko są fortyfikacje z początku XX wieku, ale też grodzisko, które ma gigantyczne znaczenie historyczne i tutaj sobie tak po prostu nie można przyjść i sobie po prostu kopać. Ale może kiedyś ktoś do tych pomieszczeń się jeszcze dostanie. Także jest kolejna prawdziwa zagadka. Oczywiście można by mówić o legendach, można by mówić, że te podziemia są jakoś tam połączone z czymś tam. Nie są. To są zwykłe obiekty fortyfikacji twierdzy, ale tam są pomieszczenia, w których nikt nie był od dobrych kilkudziesięciu lat.
Ale byli tam ludzie w latach 60. w czasie robienia inwentaryzacji.
Tak, ale nikt później, nikt po nich. Czy są jeszcze inne takie pomieszczenia we Wrocławiu? Są. Tylko że to nie jest tak jak w legendach.
No właśnie, bo postanowiliśmy, że dzisiaj w tym odcinku powiemy Wam, co jest, tak?
Co jest?
Mówimy, czego szukać właśnie tych pomników, tablic i innych rzeczy, ale zawsze byliśmy sceptyczni, szczególnie ja, no i Ty mnie w tym wspierałeś, albo Ty jeszcze bardziej byłeś sceptyczny ode mnie.
No, to prawda.
Kiedy wyjaśnialiśmy, że czegoś po prostu zwyczajnie w świecie nie ma, chociaż ci, którzy chcą w to wierzyć, mają do tego pełne prawo.
Mają. To nie jest, powiedzmy jedną rzecz śmiało.
Ale
Tylko żeby to nie było tak, że prawda, jest opowieść przekazywana, że prawda, tu dziadek wujka w 56 roku w wojsku jeździł ciężarówką po podziemiach. Okej, nie mamy potwierdzenia. Nie możemy w to uwierzyć po prostu na słowo, bo takich historyjek jest 100 milionów, tak?
tak.
Każda wersja jakoś się różni, to nie jest spójne i tak dalej. Nie o tym mowa. My dzisiaj pokazujemy drobny fragment tego, czego można szukać. I teraz tak, czego jeszcze można szukać?
No właśnie.
Mnóstwa rzeczy. Przecież my nie mamy dokumentacji niemieckiej pełnej tego, jak wyglądało to budownictwo schronowe, tak? Tych wielkich, gigantycznych schronów może już więcej nie być. Ale drobne schrony na jakimś placu, skwerku i tak dalej, szczeliny przeciwlotnicze, jakieś zasypane piwnice przeciwlotnicze, drobne, wolno stojące schrony, to jeszcze może być. Depozyty ludności cywilnej przecież są znajdywane na okrągło. My dzisiaj mówiliśmy o wielkim depozycie, który stworzyło miasto. Służby państwowe, miasto, tak? Tego może być też więcej. To wszystko są tematy, których jeszcze we Wrocławiu można szukać, ale z głową, profesjonalnie, legalnie. To nie są rzeczy, które są...
Ale ja muszę ci przerwać, Staszek.
No dawaj, dawaj.
Muszę, bo zimno, ale nie o to chodzi. Staszku, okej, tylko nie powiedziałeś jednej rzeczy na samym początku. Rozumiem, że dokument, który mówisz, o którym wspominałeś, którego kopię pokazujemy w filmie z 1943 roku, mówił o zabezpieczeniu pomników.
Tak.
Ale czy w nim wymienia się te pomniki, które czy nie?
Nie, więc nie wiadomo, ile ich było i jakich, bo my mamy ten drugi przykład tej sprawy tych rzeźb z Francji. Czy były przywiezione jakieś inne rzeźby do Wrocławia? Tego nie wiemy.
Tego też nie. Dobra, a teraz kolejne pytanie. No dobrze, a nie ma jakichś dokumentów? Wiem, pytam się ciebie, bo jesteś, no, buszujesz w archiwach od dziecka, można powiedzieć. I teraz czy nie przewinęło ci się coś przez rękę, coś, co by mogło naprowadzić na taki trop? Wiesz, jakieś badania geodezyjne, no nie wiem, nie wiem.
Nie, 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 dlatego że nie, nie. Być może to było robione, tylko trzeba pamiętać, że ten zasób archiwalny, który się zachował po prostu, on nie jest pełny, tak? Więc być może taka notatka, taka notatka może być gdzieś, tylko że to wymaga poszukiwań ściśle ukierunkowanych na znalezienie takiej notatki.
Ale sam wiesz, że ostatnio odkryłeś dokumenty o schronie pod dworcem głównym, tak?
Tak, przypadkiem.
I gdzie... No właśnie, chodzi mi o ten przypadek. I gdzie one były?
W dokumentach dotyczących kanalizacji.
O to mi chodziło, że absurdalnie nigdy byś tam nawet nie zajrzał, gdybyś się nie interesował pewnym tematem.
Tak.
Nawet byś nie otworzył tego i ty czy ja pominęlibyśmy tą książkę zakurzoną, a dobra, co nas kanalizacja, tak, w tym wypadku.
Nie. Tak.
A okazało się, że...
No tam było super sprawa, tak? W końcu plan, który pokazuje, jak to wyglądało, gdzie to było, jakie parametry, jakie rozmiary, jak wyglądało przełożenie rur.
Ale to zrobimy w innym odcinku.
Może w innym odcinku.
Pokażemy wam to w innym odcinku, nie dzisiaj.
Tak jest. Nie, to nie wszystko naraz. Natomiast rzeczywiście są we Wrocławiu sprawy z II wojny światowej nierozwikłane do dzisiaj. I jeżeli ktoś chce szukać czegoś, co rzeczywiście istnieje, do biblioteki, do archiwów, a na koniec po zgody w teren szukać.
I dopiero łopata.
I dopiero łopata.
I tym sposobem Staszek rozwiał wszystkie wątpliwości, słuchajcie, dla tych wszystkich, którzy myślą, że jak się weźmie detektor do ręki i za pomocą detektora tylko i wyłącznie odkryje się skarb, no to trzeba mieć bardzo, bardzo dużo szczęścia i to szczęście się da zweryfikować, jak wygrana szóstki w totolotka.
O, no to jest dużo szczęścia, tak.
Mniej więcej prawdopodobieństwo <laughs> będzie tak samo wysokie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Ale to zawsze trzeba mieć to przygotowanie merytoryczne. Najpierw szukamy po archiwach, po bibliotekach, potem analiza i na koniec tej analizy dopiero weryfikacja terenowa.
W dokumentach, zdjęcia, analiza.
Dopiero na sam koniec.
Dobrze, ale teraz, żeby tak troszeczkę, to już o tym już 100 razy mówiliśmy, ale żeby jakby na koniec, Staszku, czy gdybyś ty miał jakieś miejsce wytypować na przykład we Wrocławiu, gdzie można by tego szukać, gdzie według tego, co widzimy tutaj, tak, tu zakopany pomnik, mamy dość charakterystyczne środowisko terenowe, coś podobnego, tak?
I legalna. Tak. Ja bym powiedział dwie rzeczy. Na obrzeżach Wrocławia, na terenie zalesionym, najprawdopodobniej, tak bym typował, i w takich miejscach, gdzie są jakieś przewyższenia, no bo w przewyższenie się łatwiej wkopać niż robić wykop na płaskim.
To znacznie szybciej.
Więc to jest szybciej.
Ale jeszcze muszą być do tego drogi przejezdne, musi być do tego ewentualnie możliwość wykorzystania kolei, jeżeli taka możliwość była, tak?
Tak, tak. Jeżeli taka możliwość była.
No albo dobre drogi, bo przecież trzeba to było ciężarówkami przeciągnąć.
No tak, ale o drogach już mówiliśmy. Także ja się nie odważę typować jakiegoś jednego miejsca, gdzie by to mogło być. To może być wszędzie na obrzeżach Wrocławia.
Wszędzie.
Podejrzewam, że niezbyt daleko, bo w 1943 roku już były trudności ze zdobyciem sprzętu typu samochody ciężarowe dla takich potrzeb. Te samochody by poszły zupełnie gdzie indziej.
Tak, tak.
Tak, więc tutaj już mógłby być problem. Ale temat jest rzucony. Jest zagadka, do której rzeczywiście są tej zagadki jakieś ślady. Można szukać.
Bo to nie tylko jest zagadka, to jest też po części rozwiązanie tej zagadki, bo jednak takowy pomnik został odnaleziony. Czyli był schowany, no jeden, ale to pokazuje, że to nie jest mit, to jest fakt.
Jeden. Nie. To jest fakt.
Tutaj, a ich było więcej.
A ich było więcej.
I tym bardzo ciekawym wnioskiem, prostym, szukajcie, a znajdziecie. Zacznijcie, tak jak powiedział Staszek, archiwa, dokumenty, inne rzeczy. Zacznijcie szukać, a kto wie, może znajdziecie, może nas zaprosicie na nagranie takiego programu, a może my się połasimy kiedyś i będziemy czegoś takiego szukać. Nigdy nie wiadomo. Zatem dziękuję Ci bardzo. Uścisk dłoni na początek, na koniec i kończymy, bo gile z nosa to nic miłego w kamerze. Zatem trzymajcie się i do kolejnego odcinka TV Historia na Luzie.